Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Dzień dobry, pani poseł.
Dzień dobry, witam państwa.
Ewa Kopacz powinna jechać na Maltę? Jak to jest?
No tutaj ruch jest po stronie prezydenta. Prezydent nam zgotował ten bigos i teraz musi powiedzieć, jak go zjeść, bo rzeczywiście mamy kłopot. Mocno niefortunna data. Ja zupełnie nie rozumiem, szczerze mówiąc, tego zamieszania, bo tak jak słucham różnych tłumaczeń i pałacu, i polityków PiSu, to widzę, że...
No, może te tłumaczenia Kancelarii Prezydenta są niefortunne, bo mówi, że nie wiedział nic o tym nieformalnym szczycie.
No, ja tych tłumaczeń naliczyłam chyba już 11, bo najpierw słyszałam, że szczyt jest nieważny, później słyszałam, że to przecież żaden problem, bo pani premier może pojechać, później słyszałam, że przecież można przedłużyć posiedzenie Sejmu i PiS to ma zamiar zrobić, czy zrobić, tak, zrobić przerwę w posiedzeniu.
Znaczy zrobić przerwę w posiedzeniu Sejmu. Mhm.
No dzisiaj moim zdaniem, jeśli prezydent nie chce jechać, bo no, oczywiście najlepsze było to, gdyby prezydent po prostu pojechał i wtedy nie byłoby żadnego problemu, ale jeśli prezydent nie chce, no bo to też prezydenta przecież nikt zmusić nie może, to prezydent po prostu powinien dzisiaj przesunąć to posiedzenie Sejmu i to by było najprostsze rozwiązanie.
Mhm.
Ma też taką możliwość.
A proszę powiedzieć, dlaczego ten nieformalny szczyt jest tak ważny?
No, każdy szczyt jest ważny. Mamy kryzys, nadal mamy kryzys, jeśli chodzi o uchodźców w Europie i problem nie jest rozwiązany, a na tym szczycie będą toczyły się dalsze negocjacje, jak ten problem rozwiązać i jak podzielić pomiędzy kraje ten problem, bo to dzisiaj jest problem całej Unii Europejskiej, a nie tylko tych krajów południa Europy, więc chociażby dlatego.
No tak, tylko z jednej strony premier Wielkiej Brytanii nie jedzie na ten szczyt, a napływ uchodźców i imigrantów wydaje się, że mocno uderza w ten kraj, w Wielką Brytanię, a nie jedzie na szczyt. Z drugiej strony pani mówi, że każdy szczyt jest ważny. Jak przejrzymy prasę z tego roku, to okazuje się, że minister Piotrowska, polska minister spraw wewnętrznych, nie uczestniczyła w żadnej Radzie Ministrów Spraw Wewnętrznych poświęconych uchodźcom.
Ale to Rady Ministrów to jest zupełnie co innego. Nie, to jeśli chodzi o Radę Ministrów, to warto też zajrzeć do innych rad, bo są w zależności od tego, jakie są tematy na posiedzeniach Rady, to są wysyłani poszczególni wiceministrowie i zresztą na posiedzeniach Komisji do Spraw Unii Europejskiej, której ja też przewodniczyłam w ciągu ostatnich 4 lat, zawsze sprawozdaje odpowiedni wiceminister z reguły, jeśli chodzi o posiedzenia Rady, bo też komisja zawsze jest i Sejm informowany o tym, co będzie na takich posiedzeniach Rady. Natomiast szczyt jest zupełnie inną formą spotkania, bo tam może, jeśli chodzi o ten szczyt, to tam może wziąć udział tylko premier, a w przypadku Polski także prezydent, jeśli by się na to zdecydował, przedstawiając polskie stanowisko, więc po prostu nie ma innej opcji. Jeśli chodzi o Davida Camerona, to rzeczywiście tam jest taka sytuacja, że on zdaje się wybiera, ma już wcześniej zaplanowany.
Unia Europejska, Afryka.
Tak, ale on ma, David Cameron ma, zdaje się, wizytę w Indiach już dużo wcześniej zaplanowaną.
Europa, Afryka raczej. Mhm.
Natomiast zwracam jeszcze na jedną rzecz uwagę, no, Wielka Brytania nie jest w Schengen, a tam będą też się ważyły losy przyszłości strefy Schengen i próby ograniczania wolnego przepływu osób w Unii Europejskiej. Stąd też nasz udział jest taki ważny.
A to nie jest taka rozgrywka polsko-polska, kolejna wojna polsko-polska w sprawie tego szczytu na Malcie, bo wydaje się, że mało kto przykładał do niego tak dużą wagę, dopóki nie znaleziono właśnie tego konfliktu w terminie, bo Sławomir Neumann zaraz po ogłoszeniu mówił, tak, 12 to jest świetna data, minister Piotrowska miała się nie wybierać na dzisiejsze posiedzenie Rady Ministrów Spraw Wewnętrznych, po tym zamieszaniu już wybiera się, więc wygląda na to, że z kwestii, którą można chyba było załatwić w jakiś sposób pokojowy, zrobiła się taka jakaś próba wojny polsko-polskiej.
No ale sprawą...
Dobrze to widzę, czy źle?
Znaczy, takie może być wrażenie, tylko warto zwrócić uwagę na kolejność faktów, które miały miejsce. Po pierwsze, to PiS grał sprawą uchodźców w kampanii wyborczej i mówił, jak to jest ważne, jak ważne jest to, żeby do Polski w żaden niekontrolowany sposób, albo nawet żeby w ogóle uchodźcy do Polski nie dotarli. A dzisiaj słyszę z ust polityków PiSu, że to jest nieważne. Co więcej i co gorsza, słyszę, jak rozumiem, z ust kandydata na ministra spraw zagranicznych Witolda Waszczykowskiego, że ten szczyt jest nieważny i może nas nie reprezentować inny kraj. No to jest w ogóle absolutna kompromitacja i minister Waszczykowski, zanim jeszcze objął tekę, powinien się podać po prostu do dymisji. I zakładam, że on w związku z tymi swoimi słowami tej taki chyba nie obejmie, no bo to rzeczywiście byłoby kuriozalne. Ale to szczyt
Dziś poznamy, mam nadzieję, ministrów.
został zwołany, zanim zostało zwołane posiedzenie Sejmu. Możliwości, było 30 dni na to, 30 różnych dni na to po wyborach, żeby zwołać posiedzenie Sejmu, a prezydent zwołuje to na dzień szczytu europejskiego. No ja tego po prostu nie rozumiem.
Mhm. No ale do zaprzysiężenia nowego rządu to Ewa Kopacz ponosi odpowiedzialność za tę politykę państwa, dopóki jest rządem, więc rzeczywiście ma kłopot. Mówi się, że może złożyć dymisję na piśmie, tak jak to zrobił Donald Tusk przed 4 laty.
Ale to była inna sytuacja, bo ta sama osoba obejmowała funkcję premiera, natomiast jeszcze się nigdy w historii nie zdarzyło, żeby ustępujący premier bez wystąpienia, bez żadnego podsumowania tak po prostu rezygnował. A poza tym pani premier jest też posłem i trudno, żeby poseł żeby pani premier, no, będąc teraz liderem opozycji, liderem partii opozycyjnej, w dniu zaprzysiężenia nowego Sejmu nie była tam obecna. No to byłaby dziwna sytuacja, zwłaszcza że mamy tę możliwość, że mamy...
Ale Donald Tusk też nie był wtedy obecny, też nie składał ślubowania.
Ale to była zupełnie inna sytuacja. Dzisiaj prezydent może pojechać na ten szczyt. Nie rozumiem zupełnie, dlaczego nie chce.
Pani poseł, kto powinien stanąć na czele Platformy Obywatelskiej? Ewa Kopacz, Grzegorz Schetyna czy może ktoś trzeci?
Do tych wyborów jeszcze zostało sporo czasu, natomiast dzisiaj wydaje się, że to są też rzeczywiście dwie główne kandydatury. No także zobaczymy, to będą wybory.
Jakiego lidera potrzebuje pani partia? Teraz przechodząc do opozycji.
No, przede wszystkim Platforma potrzebuje po pierwsze lidera, który będzie dobrze znał opozycję, więc na pewno doświadczenie rządowe ono też na pewno jest bardzo ważne. I potrzebuje kogoś z doświadczeniem parlamentarnym, bo trzeba powiedzieć, że dzisiaj też to życie polityczne, tak jak patrzę na to, na chociażby to, kto będzie premierem, a kto nie będzie premierem, to życie polityczne będzie się toczyło dzisiaj w parlamencie, więc na pewno potrzebujemy silnej...
Za sprawą Jarosława Kaczyńskiego, który nie wchodzi do rządu, a będzie
Dokładnie tak. Jarosław
znaczącą osobą w
Kaczyński nie będzie w rządzie. Wszystko na to wskazuje, chyba że jakaś jeszcze niespodzianka nas czeka. No ale będzie w parlamencie i trudno, nie spodziewam się, żeby zrezygnował ze swojej aktywności politycznej. I stąd moim zdaniem no to jest bardzo ważne. To na pewno silna osobowość, która przede wszystkim będzie łączyła w Platformie różne nurty, które są, no bo jesteśmy partią konserwatywno-liberalną i wiadomo, że jeśli chodzi zwłaszcza o te sprawy światopoglądowe, to zawsze musimy tej drogi środka szukać i no, to się do tej pory udawało i nowy lider powinien no, przede wszystkim stawiać na takie szerokie porozumienie wokół programu Platformy, który proponowaliśmy w kampanii wyborczej.
A czy taką osobą, która łączy, może być Sławomir Neumann? Sławomir Neumann, szef Pomorskiej Platformy, wiceminister zdrowia, chce być szefem klubu Platformy Obywatelskiej. Czy on może być taką osobą, która łączy różne frakcje w Platformie?
Słyszałam, że chce być szefem klubu, natomiast no, nie na Pomorzu, z tego co wiem, więc nie wiem, jak to będzie wyglądało.
Ma bardzo dużo podpisów, zebrał podobno. Pomorscy posłowie nie są za Sławomirem Neumannem?
No tak jak rozmawiałam, to na dzisiaj chyba większość parlamentarzystów pomorskich jednak jest za tym, żeby odpowiedzialność za Platformę w Sejmie wzięła pani premier Kopacz, jeśli pani premier Kopacz zdecyduje się kandydować na szefa klubu, bo to chyba jeszcze nie Nie wiem, czy to jest przesądzone. Natomiast nie wiem, jak wygląda poparcie dla Sławomira Neumanna. Tutaj na Pomorzu, tak jak mówię, większość parlamentarzystów, z którymi rozmawiałam, jest za tym, żeby to pani premier Kopacz.
Czy pani zagłosuje za Ewą Kopacz, a nie za Sławomirem Neumannem, tak?
Jeśli pani premier wystartuje na szefa klubu, to ją poprę.
A dlaczego nie Sławomir Neumann?
No, ze słowem, ja się czuję niezręcznie w takiej sytuacji rozliczania też mojego szefa w pewnym sensie, szefa regionu, ale Sławomir Neumann, którego bardzo cenię, na pewno ma też tutaj dużo pracy na Pomorzu, jest szefem regionu i
Co mu brakuje? Czego mu brakuje? Ja wiem, że niezręcznie, dlatego pytam. Czy wynik Platformy na Pomorzu jest na tyle niesatysfakcjonujący, że Sławomir Neumann nie zyska poparcia w pani oczach na szefa klubu? Czy tak należy to rozumieć?
tutaj wygraliśmy z PiS-em, więc na pewno ten wynik to nie jest powód do wstydu.
No, ale z dużą stratą.
Natomiast dzisiaj jest rzeczywiście czas organizowania czy przeorganizowania Platformy Obywatelskiej, także tutaj na Pomorzu, bo jesteśmy w zupełnie nowej dla nas sytuacji. Nawet w tym bastionie Platformy rzeczywiście ponieśliśmy pewne straty i to wymaga bardzo dużego wysiłku organizacyjnego i rzeczywiście tutaj jest duża odpowiedzialność za przyszłość przede wszystkim Platformy tutaj pomorskiej ciąży dzisiaj na szefie regionu i wiem, że Sławomir Neumann jest gotowy do tego, żeby też z tego zadania się wywiązywać, a czy zdecyduje się kandydować na szefa klubu? No, w sobotę rozmawialiśmy i mówi, że jeszcze ostatecznie nie zdecydował, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
No, słyszałem, że podpisów sporo jest zebranych pod jego kandydaturą na szefa klubu. W jaką stronę? Bo pani mówi, że Platforma potrzebuje pewnego namysłu, tak? Co dalej? W jaką stronę pójdzie Platforma Obywatelska? Radomir Szumełda, kandydat na posła, w piątek w rozmowie kontrolowanej powiedział tutaj, że partia skręca w prawo i nie po drodze mu z taką Platformą i odchodzi z niej.
Partia Platforma nigdzie nie skręciła w ostatnim czasie. Radomir Szumełda kandydował.
Skręciła, jeśli już, to w lewo bardziej.
No, ci, co mają poglądy bardziej prawicowe, mówią, że skręciła w lewo, a ci, co mają lewicowe, mówią, że skręciła w prawo. To dla mnie jest dobry znak. To znaczy, że idziemy środkiem tej drogi i staramy się szukać właśnie tego środka, bo jesteśmy partią centrum i powinniśmy taką partią nadal moim zdaniem pozostać. Do tej pory, bo w Platformie udawało się łączyć te różne środowiska. I no nie ukrywam, że jest mi trochę przykro, jeśli ktoś rozczarowany swoim wynikiem wyborczym, a bardzo cenię Radomira Szumełdę, jeśli ktoś rozczarowany swoim wynikiem wyborczym uważa, że dla niego nie ma miejsca w Platformie, to ja mówię nie, wręcz przeciwnie. Wynik wyborczy, nawet ten poniżej oczekiwanego, nie oznacza, że Że Platforma w którąkolwiek stronę skręca, że nie ma miejsca dla osób o poglądach bardziej liberalnych. Ja sama mam poglądy bardziej liberalne i czuję się bardzo dobrze w Platformie. Nie zawsze jestem zadowolona z tego, co moi bardziej konserwatywni koledzy czy koleżanki robią, ale zawsze na końcu dochodzimy do porozumienia i uważam, że Platforma dzisiaj jest taką partią, zawsze była i dzisiaj też powinna być taką partią dialogu, ale no my też będziemy musieli reagować to, co przed nami. Jeśli słyszę, że teki ministrów mają objąć Antoni Macierewicz, Zbigniew Ziobro, Witold Waszczykowski, to my dzisiaj będziemy rzeczywiście musieli bronić Polskę przed takimi podstawowymi wartościami. I jestem przekonana, że to też nas w Platformie będzie łączyło.
Wielu członków partii mówi o potrzebie powrotu Platformy do korzeni. Tak? No, mityczny powrót do korzeni. Co to dla pani znaczy, ten powrót do korzeni?
Ja akurat tym hasłem
A rozumie pani to hasło?
szczególnie nie operuję. No to trzeba pytać tych, którzy operują tym hasłem. Ja uważam, że Platforma rzeczywiście przez te lata mocno się zmieniała, ale ona się zmieniała na plus. Przez 8 lat rządziliśmy w Polsce i zwracam uwagę, że żadna inna partia po 4 nawet latach rządzenia nie zanotowała tak dobrego wyniku wyborczego. Oczywiście nie wygraliśmy tych wyborów, ale z każdej przegranej trzeba wyciągać wnioski. Natomiast nie są potrzebne Platformie jakieś radykalne zmiany, bo nie można zmieniać czegoś, co dobrze funkcjonuje.
A czuje pani oddech za plecami Nowoczesnej Ryszarda Petru, która zyskuje w sondażach, wy tracicie w sondażach. No oczywiście można dyskutować, jeszcze świeże są emocje Polaków po wyborach, ale te sondaże pokazują, że wy tracicie w popularności, a zyskuje Nowoczesna Ryszarda Petru. Boicie się tej Nowoczesnej?
Nie, ja akurat widzę pole, szerokie pole do współpracy i z Nowoczesną, i z nowym liderem PSL-u. Tam też zaszły ciekawe zmiany.
Minister Kosiniak-Kamysz.
Także akurat widzę tutaj taką silną opozycję w tym parlamencie i mam nadzieję, że będziemy współpracować.
Mhm. I jeszcze jedna sprawa, bo pytałem tutaj posła Smolińskiego o ten pomysł posła Jaworskiego o referendum w sprawie odwołania prezydenta Adamowicza. Paweł Adamowicz jest dobrym prezydentem Gdańska?
No, poddał się rok temu weryfikacji wyborczej. Gdańszczanie ocenili, że jest dobrym prezydentem i uważam, że dobrze wywiązuje się ze swojego zadania.
Gdyby doszło do referendum w jego sprawie, w sprawie jego odwołania, mógłby liczyć na wsparcie Platformy Obywatelskiej?
Dzisiaj nie widzę żadnego powodu, żeby wniosek o odwołanie prezydenta miał być postawiony. Nie ma żadnego powodu ku temu. Także Platforma...
To nie jest odpowiedź na moje pytanie.
Nie, no wspieramy pana prezydenta w Radzie Miasta. Ja sama wspieram pana prezydenta. Natomiast uważam, że warto się odnieść do tej propozycji zbierania podpisów czy wywoływania tej burzy i uważam, że to jest po prostu awanturnictwo polityczne.
Mhm.
Dlatego nie odpowiadam na pytanie wprost, bo dzisiaj tematu i powodu do odwołania pana prezydenta nie ma żadnego. Ja pana prezydenta wspieram, a każde takie ruchy uznaję za, no w pewnym sensie odebrałam nawet jako atak na polską samorządność, bo usłyszałam, że w związku z wygraniem przez PiS, no w związku z wygraniem, ale przecież ten wniosek był w związku z wygraniem przez PiS wyborów parlamentarnych.
Ależ jaki atak?
Idziemy po wszystko, tak mówił Andrzej Jaworski.
No ale wszystko będzie musiało być zgodnie z konstytucją i z ustawami.
No mam nadzieję, ale dzisiaj mam wrażenie, że bronimy polskiej samorządności, także w tym przypadku.
Proszę się nie obawiać. Też mamy nadzieję, że nie będą łamane ustawy i konstytucja, a ona pozwala właśnie na takie referenda, więc dopóki trzymamy się reguł demokratycznych, to jest dobrze.
A ważne jest też to uzasadnienie. No nie może uzasadnieniem dla przeprowadzenia referendum być wygrane wybory.
A to inna sprawa. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa kontrolowana. Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.